Może potrzebujesz to dzisiaj usłyszeć. Jeżeli ktoś kiedykolwiek powiedział ci, że od samego rzucenia alko albo dragów twoje życie nagle kurwa magicznie się zmieni, to cię okłamał. To nie jest tak, że jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki przestaniesz chlać, pójdziesz na terapię i nagle wszystko samo się zrobi. Prawdziwa praca zaczyna się właśnie wtedy, kiedy przestajesz pić i ćpać. Mierzysz się na trzeźwo z całym syfem, którego narobiłeś albo narobiłaś w trakcie swojego pijanego, naćpanego życia. Grunt, że jesteś w stanie to ogarnąć właśnie dzięki narzędziom, jakie daje ci terapia. Czy warto? Tak. Czy jest łatwo? Na początku nie. Później jest coraz łatwiej. Czy niepicie gwarantuje szczęśliwe życie bez zmartwień, trosk i problemów? Oczywiście, kurwa, że nie. Będzie raz ciężej, raz lepiej. Będzie różnie. Będzie tak, że będziecie wgryzać się w własne nadgarstki, żeby tylko jakoś poradzić sobie z bólem albo ze zdenerwowaniem, którego będziecie doświadczać. Przeżyć te emocje na trzeźwo i nie rozcieńczać tego niczym. Bo pamiętajcie, nieistotne, w jakim momencie swojego życia będziecie. Z doświadczenia, już prawie sześcioletniego, mogę Wam powiedzieć, z pełną odpowiedzialnością za swoje słowa, że dużo prościej jest płakać i przeżywać nawet najbardziej bolesne upadki życiowe, będąc trzeźwym, niż po pijaku śmiać się i udawać, że wszystko mamy w dupie, patrząc, jak całe nasze życie płonie. Dbajcie o siebie i trzymajcie się trzeźwiutko.